Dzień dobry. Nazywam się Jakub Winiarski i witam Państwa na spotkaniu z cyklu Pisania można się nauczyć, rozmowy Pasji Pisania. Pasja Pisania jest prywatną szkołą pisania, w której nie tylko wierzymy, że pisania można się nauczyć, ale naprawdę uczymy tego i wspieramy naszych wychowanków także wtedy, kiedy już udaje im się zadebiutować. Książkom i autorom z pewnością można pomóc. Jak? Oczywiście zwracając uwagę na konkretne, wartościowe tytuły, a także rozmawiając o nich i zachęcając Państwa do czytania. Temu właśnie ma służyć cykl rozmowy Pasji Pisania i mam nadzieję, że dadzą nam Państwo znać, co myślicie o tym programie. Jest ze mną dzisiaj Agnieszka Janiszewska, absolwentka kursów Pasji Pisania i autorka powieści Woda księżycowa, wydanej przez Nowa Res w dwa tysiące dwudziestym roku. Dzień dobry, Agnieszko, dziękuję, że zgodziłaś się na spotkanie.
Dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie. Cześć wszystkim.
Pamiętasz, jak trafiłaś na kurs Pasji Pisania i skąd w ogóle ten pomysł, żeby napisać powieść?
Tak, jeżeli chodzi o kurs Pasja Pisania, to pamiętam, że to była taka bardzo przyjemna okoliczność, gdyż wygrałam konkurs literacki, bardzo, bardzo prosty w tym sensie, że prosty w tym sensie, że to był konkurs na małe formy literackie, na jakiś taki bardzo krótki tekst na temat tego, czym jest dla mnie jesień. I to było organizowane, na ile pamiętam, przez Lubimy Czytać, portal Lubimy Czytać. Ja wygrałam tam e, chyba pierwsze czy drugie miejsce, no i nagrodą był właśnie udział w waszym kursie. To tak, to było też dla mnie świetne doświadczenie. A jeżeli chodzi o pomysł, no to, to tak, to, to historia jest długa i jakby ten pomysł był ze mną już dużo wcześniej, no i tak powoli, powoli otwierałam się na jego realizację.
I co, i tak od razu?
<laughs>
Ojej, no, udało się zrealizować, wyniki są, powiedziałbym, świetne. Ja nie tylko czytałem książkę, ale zajrzałem też do recenzji o niej. Ludzie są w znacznej większości zachwyceni po prostu tym, jak piszesz. No ale powiedz tak, minęły dwa lata od wydania Wody Księżycowej. Co się w tym czasie wydarzyło w twoim pisarskim życiu? Jak potoczyła się twoja pisarska kariera? Czy w ogóle możemy mówić o karierze pisarskiej?
No tak, to rzeczywiście zbliża się ta druga rocznica i gdzieś takie moje wewnętrzne napięcie może rośnie w tym sensie, że no chciałabym, żeby już była druga powieść, może w jakimś sensie jest oczekiwanie osób, którym rzeczywiście, tak jak powiedziałeś, książka się podobała, no zdarzają się takie pytania od, od czytelników, którym Woda księżycowa przypadła do gustu, co jest bardzo miłe, no z drugiej strony oczywiście no, sprawia, że, że gdzieś czuję się dodatkowo zmotywowana. Działo się dużo, no po pierwsze działania promocyjne, tak, które no tu trzeba otwarcie to powiedzieć dla osób, które marzą o, tak jak to nazwałeś, karierze pisarskiej, no ja jestem gdzieś na początku, natomiast no jeżeli mam opowiedzieć o swoim doświadczeniu, tego jest sporo. Zaraz po premierze działo się dużo, no oczywiście te działania były też wywoływane w pewnym stopniu przeze mnie, w pewnym stopniu przez wydawnictwo, potem te różne aktywności.
No właśnie, więc czy miałaś jakąś pomoc ze strony wydawnictwa w tym, czy Novares partycypowało, brało udział jakoś aktywnie w promowaniu twojej książki? Jak w ogóle współpraca z wydawcą tym się kojarzyła?
Znaczy tak, no ja powiem szczerze, że jeżeli chodzi o tą promocję lokalną, ja jestem z Łodzi i tak naprawdę już w Łodzi mam wrażenie, że byłam wszędzie, gdzie można było pójść, no i to są działania na pewno, które wychodziły ode mnie, natomiast no jest dużo teraz takiej dyskusji na temat tego, czy wydawać w tym tak zwanym oldschoolowym, tradycyjnym systemie, tak, czyli właśnie szukać wydawcy, czy self-publishing, który robi się coraz bardziej modny i, i są takie właśnie argumenty, no przecież to wtedy się więcej zarobi, wszystko jakby możemy, jest po naszej stronie, cała kontrola nad procesem wydawniczym. No ja nie chciałam self-publishingu i nadal bym się na to nie decydowała, z tego względu, że jednak ta pomoc jest, mniejsza czy większa, no ale po pierwsze nie myśli się o całym składzie, tam no, o redakcji się myśli, tak, ale o składzie, o korekcie, o chociażby umieszczeniu książki na tych wszystkich portalach, na wysłaniu jej do blogerów.
No tak, ale to, to powinien o tym, o tym wszystkim powinien myśleć wydawca, nie autor.
Tak, no i właśnie tak, no tutaj, tutaj jak najbardziej jestem zadowolona, te działania były, jeżeli ktoś wpisze sobie Woda księżycowa powieść, to, to, to wszędzie można ją znaleźć, tak, we wszystkich tych najbardziej popularnych księgarniach internetowych jest w Empiku dostępna na zamówienie lub też można e-booka kupić, także no, no z tego jestem zadowolona. Oczywiście można to próbować robić samemu i wiele osób się na taką ścieżkę decyduje. Dla mnie to, to raczej byłoby obciążenie. Ja nie jestem na duszy marketingowcem, tylko właśnie <laughs> bardziej pisarką, jeśli już, tak, więc chciałam mieć to z głowy.
Okej.
I tutaj jak najbardziej mogę przyznać, że wydawnictwo się z tego wszystkiego wywiązało.
Wydawnictwo zrobiło swoją robotę, to bardzo dobrze słyszeć, to jest dobra wiadomość dla ludzi, którzy, wszystkich, którzy po kursach chcieliby wydać i Novares jest po prostu na, na ich krótkiej liście wydawnictw, którymi są zainteresowani.
Mhm.
Polecamy w takim razie. Okej, każdy może sobie wyrobić własną opinię. Ja czytałem mnóstwo głosów o twojej książce, ale powiedz, czym jest ta twoja pierwsza powieść dla ciebie? O czym chciałaś, żeby była i, i czy to ci się udało zrobić? Czy masz takie poczucie pisarskiego spełnienia w związku z tym debiutem? Czy może zostały jeszcze jakieś rzeczy do, na inne książki?
<laughs> Tak, zostało dużo rzeczy na inne książki, zdecydowanie. Ale to, co, to, co się wydarzyło, no to takie wyjście na świat. Myślę, że istnieje takie zjawisko, o którym też zresztą piszę pracę doktorską, jak przymus tworzenia, czyli taka naprawdę silna potrzeba twórczości artystycznej. Też gdzieś to wybrzmiewa z różnych wywiadów innych artystów, nie tylko zresztą pisarzy. No i ja chyba na coś takiego cierpiałam, także ja w sumie nie, nie, Nie stawiałam sobie żadnego celu takiego konkretnego typu, no chcę być kimś, tak, pisarką, chcę mieć ileś czytelników, chcę sprzedać ileś sztuk powieści, no tylko potrzebowałam wyrazić jakieś emocje, wyrazić sposób, w jaki ja postrzegam świat, jakieś opisać sytuacje, które mnie się zdarzyły i sobie do nich dopowiedzieć pewne już um, fa- bardziej um, fantazyjne historie, no i, i na tym to polegało, więc tak naprawdę zanim, zanim tą książkę wydałam, to właściwie ani nie nazywałam się, no nie mogłam się wtedy nazywać pisarką, ale nawet przyszłą pisarką. Chciałam po prostu wyrazić to, co gdzieś we mnie bardzo silnie się tego domagało, tak bym to określiła. No i, ale oczywiście to, to jest coś dużego, wydać książkę, tak? W jakimś sensie no, zmienia się nasz taki pewien status, nawet już bym tak powiedziała, <laughs> dość um, górnolotnie, tak, status społeczny, no nagle w jakimś sensie jest się rozpoznawalnym. No w momencie, kiedy ja jeszcze byłam na etapie, że tą książkę czytały tylko osoby, które znam, no to to jeszcze było takie stresujące, oczywiście nawet może bardziej, no bo, no bo co powiedzą ci, których tam cenimy i, i myślę, że też wiele osób się tego obawia, tak, w jaki sposób zareagują, boimy się tej krytyki, boimy się oceny. No ale w momencie, kiedy ja już zaczęłam czuć, że to wypłynęło gdzieś naprawdę szeroko, że piszą do mnie osoby na Messengerze, których ja nie znam, tak, które są w ogóle z jakichś innych części nawet świata, pisze jakaś dziewczyna z Anglii, że ona zamówiła moją książkę i że super, że to jest w ogóle o niej, to jest jej historia i dziękuję, no to to jest coś unikatowego, to jest przeżycie bardzo ciekawe, bo ma się takie poczucie, jakby część <laughs> siebie gdzieś, nie wiem, jakieś takie twórcze, psychiczne dziecko gdzieś sobie zaczęło funkcjonować, jakiś taki byt niezależnie od ode mnie już, tak, no w sensie dostaję jakiś...
No, wspaniała, wspaniała historia. Wszystkim życzę takiej historii wydawniczej, bo to rzeczywiście jest dobrze wiedzieć, że ludzie czytają. Słuchaj, a takie pytanie, w ogóle myślisz, że pisania można się nauczyć? Ja wiem, byłaś na kursie, ale wiesz, na, nawet na kurs trafiają osoby, które mają mnóstwo wątpliwości. Ty myślałaś, że pisania można się nauczyć? Wierzyłaś w coś takiego?
Ja nigdy nie stanęłam przed takim problemem, chcę się nauczyć pisania. Ja raczej, tak jak Ci powiedziałam, chciałam wyrazić coś, co we mnie było, no i w jakimś sensie czułam, że najlepszą, najprostszą dla mnie formą, tak naprawdę najbardziej dostępną, jeżeli chodzi o moje zdolności naturalne, będzie język, tak, będzie pisanie, a nie akurat malowanie czy śpiewanie. Dlatego w tym sensie no, nie jestem jakimś takim przykładem osoby, która zaliczyła, tak, przeszła ileś kursów i zaczęła pisać, tylko to ta potrzeba była pierwotna, ale ja bardzo wierzę w to, że można znacznie poprawić.
To, to, do czego tobie jako pisarce, takiej początkującej, mającej pewne ambicje i już jakiś pomysł na książkę, do czego tobie był potrzebny kurs? W ogóle był do czegoś potrzebny? Albo przydał się do czegoś?
Tak, jak najbardziej i, i tak, i, i chcę powiedzieć, że jak najbardziej uważam, że to warto. Warto z wielu względów, tak? Czy kurs wasz, Pasja Pisania, gdzie było dużo ćwiczeń też bardzo rozwijających, też o ile pamiętam, to też było bardzo ciekawe doświadczenie, to rzeczywiście było już dość dawno temu, kiedy ja w nim uczestniczyłam i da, dawno, dawno temu nie było oczywiście słychu ani widła żadnej pandemii, takim życiu w internecie, jakie teraz prowadziliśmy przez ostatnie miesiące, ale on był internetowy, prawda? I tam był jakiś taki rodzaj społeczności, która się komunikowała, robiła sobie jakieś tam takie forum, gdzie się wymienialiśmy komentarzami.
Tak.
To było bardzo ciekawe i to było jeszcze wtedy bardzo rzadkie, tak? Teraz pewnie jeszcze jest to unowocześnione i, i u Was na kursie i no ogólnie stało się bardziej powszechne, więc wie, więcej osób pewnie z tego rodzaju kursu może skorzystać i jest to naturalne. I, i tak, no ja uważam tak, no jeżeli ktoś ma tą potrzebę, to oczywiście, że te kursy mogą pomóc. Po pierwsze można poznać ludzi, można poznać inspirujących wykładowców, można dowiedzieć się o procesie wydawniczym. No nawet jeżeli już by przyjąć wersję, że jesteśmy urodzeni z jakąś potrzebą i z jakimś tam mniej czy bardziej mm,
Talentem.
talentem, tak, czy zdolnościami, no to jest raz, tak, no ale jednak ten świat zewnętrzny rządzi się jakimiś prawami, tak, no i jeżeli, okej, dopóki ja siedzę przy biurku i sobie w ciszy i spokoju piszę, to jest jedno, no ale potem wychodzę do świata i co, i sobie przypominam, a na tym kursie to był ktoś, kto już przeszedł pewną drogę i może on mi teraz poradzi, jakie wydawnictwo lub też, no oczywiście kwestia taka rzemieślnicza, techniczna, językowa, no ja jestem też filologiem, może też zawsze rzeczywiście ten język polski gdzieś tam nawet w szkole dość dobrze mi szedł, natomiast ja nie czułam może aż takiej tutaj potrzeby, żeby, no nie wiem, jakoś poprawiać język, ale na pewno mogłabym go poprawić i być może nie jestem świadoma aspektów, które są do poprawy, ale jeżeli ktoś czuje, ja bardzo chcę pisać, ale na przykład ja jestem, nie wiem, w ogóle inżynierem, jakimś specjalistą zupełnie z innej branży i, i brakuje mi tego aspektu technicznego, rzemieślniczego, takiego, takiej zdolności, którą można wykształcić, no to jak najbardziej. Ktoś, kto, kto właśnie podczas kursu tak powie, że nie wiem, ten akapit jest do skrócenia i dlaczego, a takie zdanie nie za dobrze się czyta, bo jest, <laughs> nie wiem, za dużo zaimków i tak dalej.
No dobrze, tak weszłaś już w takie techniczne rzeczy, to ja mam takie pytanie, które to może zbierze w, w pewną całość. Gdyby zgłosił się do ciebie ktoś utalentowany, ale no, świeży w temacie, nie mający zbyt dużo doświadczenia i po prostu poprosił cię o jakąś jedną radę jako już publikowanej pisarki, co byś takiemu, takiej, takiej dziewczynie czy takiemu chłopakowi powiedziała?
Mhm.
Co byś poradziła?
Mhm, ja bym poradziła to, co robiłam jeszcze nie wiedząc, że czy to jest dobre i że to jest dobre, ale nie myśl o wydaniu, nie myśl o tym, co powiedzą ludzie, nie myśl o tym, kto cię tam może skrytykować i czego by chcieli. No to jest takie, myślę, dość proste i być może wielu artystów taką radę by udzieliło, ale, ale ona moim zdaniem jest najważniejsza. Ja naprawdę na etapie pisania Wody Księżycowej nawet nie starałam się wychodzić przez ten szereg, tak, co się stanie, jak ja to skończę. Zupełnie nie i myślę, że mnie to uratowało w jakimś sensie tak paradoksalnie, bo gdybym ja zaczęła e, krążyć wokół tematu, no i co dalej, a czy ludzie będą zadowoleni, a może ta bohaterka powinna być inna, bo teraz są takie trendy i gdzieś w ogóle weszła na jakiś poziom tego, czego oczekują odbiorcy, to myślę, że do tej pory bym ją pisała, poprawiała, zmieniała, kasowała <laughs> i się konsultowała, co tam komu pasuje. To naprawdę nie jest istotne. No, sztuka, tak, czy, czy, czy ta twórczość jest moim zdaniem właśnie czymś takim, co no, gdzieś pochodzi z nas, no i najważniejszy jest ten nasz głos wewnętrzny wyrażony w świecie zewnętrznym, tak, ubrany w jakąś formę, zmaterializowany, no więc jeżeli gdzieś staramy, my to zagłuszamy poprzez właśnie taką krytykę siebie i wychodzenie z jakimiś tam domysłami, co mogą powiedzieć ludzie, jak zareagować i co by im się podobało, no to myślę, że to jest niszczące. No może, może gdzieś tutaj zbyt to uogólniłam, ale wydaje mi się, że to jest istotne, zaufać sobie. Jeżeli piszesz, tak, jeżeli już się decydujesz na tą drogę, no to chyba masz jakiś powód, no bo przepraszam, no ale jakby wydaje mi się, że to nie jest najprostsza i taka najbardziej oczywista droga życiowa, zwłaszcza dzisiaj, zostać pisarzem. Jest dużo prostszych <laughs> scenariuszy, lepiej płatnych, jakichś tam bardziej przynoszących, nie wiem, jakieś społeczne korzyści.
Nawet bardziej prestiżowych jest kilka.
Nawet, oczywiście, że tak. No więc jeżeli już coś takiego jest w tobie i ty się decydujesz ileś godzin, no nie wiem, przynajmniej w tygodniu spędzać przy biurku samotnie i coś sobie pisać, no to jest coś, co chcesz wyrazić i podzielić się ze światem. No więc zaufaj temu, tak? Nie próbuj się w, w żaden sposób już tutaj autosabotować myśleniem, co ten zewnętrzny świat by oczekiwał, no bo to jest jakby odwrócenie całego procesu dla mnie. Czyli etap, kiedy ja tworzę, kiedy ja piszę, tak samo teraz drugą powieść, bo gdzieś jeszcze wracając do twojego pytania, co się wydarzyło, raz, że promocja, dwa, że piszę drugą książkę, no to to jest też coś, o czym ja za bardzo nie mówię, <laughs> co jest takie moje i, i na razie, no oczywiście, teraz już podchodzę trochę inaczej. Wiem, że Woda Księżycowa jest wydana, wiem jak to jest, mieć książkę swoją w rękach, no więc jakby trudno już mi tak zupełnie się odciąć od, od jakichś tam domysłów, jak to będzie, jak będzie druga i czy to samo wydawnictwo, a czy inne i czy ci czytelnicy też będą zadowoleni, no gdzieś to już jest, no bo mam już to doświadczenie, ale na etapie pierwszej książki to zupełnie to To było nieobecne i uważam, że to jest dobre, po prostu zaufaj sobie, przekaż to, co chcesz i kiedy poczujesz, że już, tak, że ja już się podzieliłam na ten moment, to dzieło się gdzieś we mnie wyczerpało, wtedy się można martwić, dopytywać, chodzić po jakichś tam <laughs> doradcach, tak, byle życzliwych i, i szukać oczywiście wydawcy i tak dalej. Wtedy jest na to czas. Natomiast na etapie pisania myślę, że nie.
Bardzo, bardzo Ci dziękuję. To świetna rada i mam nadzieję, że wiele osób z niej skorzysta, przychodząc na nasze kursy lub po prostu biorąc się do pisania, bo czują, że powinni to robić. Agnieszka, dziękuję Ci za to spotkanie, dziękuję Państwu. Do zobaczenia.
Dzięki wielkie, do zobaczenia. Polecam wodę księżycową. Dziękuję.
My też polecamy.